Zwyciężymy i ocalimy Polskę. Nie pozwolimy na to, aby domknęła się władza Donalda Tuska i aby monopol władzy, władzy złej, władzy, która nie dba o finanse publiczne, władzy, która zabiera nam wielkie marzenia i zabiera nam aspiracje. Aby ten monopol się nie domknął, my w nocy musimy zwyciężyć i wiemy, że tak się stanie. To specyficzne wybory. Jedyne takie po osiemdziesiątym dziewiątym roku i dlatego chcę wam wszystkim podziękować. Z głębi mojego serca chcę bardzo podziękować obywatelkom i obywatelom państwa polskiego i powiedzieć, że udały nam się co najmniej dwie rzeczy w całej kampanii wyborczej przez te ostatnie sześć miesięcy. Przede wszystkim nie daliśmy się złamać. Zabrali pieniądze, napuścili instytucje państwa polskiego, kłamali, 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 a wy byliście cały czas ze mną i byliśmy razem przez sześć miesięcy tego mocnego boju o Polskę. Wielki szacunek dla was wszystkich, dla tych, którzy rozwieszali banery, którzy wpłacali środki finansowe, których spotykałem na drogach, których spotykałem na wiecach w ponad trzystu miejscach w całej Polsce. Jesteście wspaniali, a my jesteśmy dzielnym, dumnym narodem, który kocha swoją wolność i nigdy jej nie pozwoli oddać. Jesteście tego najlepszym dowodem. Bardzo wam serdecznie dziękuję, że byliście i jesteście ze mną. Udała nam się jeszcze jedna tak bardzo ważna rzecz. Rzecz, która zostanie z nami na kolejne miesiące i na kolejne lata. Udało nam się zjednoczyć cały obóz patriotyczny w Polsce, cały obóz ludzi, którzy chcą Polski normalnej, chcą Polski bez nielegalnych migrantów, Polski bezpiecznej. Udało nam się zjednoczyć wszystkich tych, Którzy chcą bezpieczeństwa socjalnego, społecznego. Udało nam się to w ciągu tych sześciu miesięcy, aby wszyscy patrioci, wszyscy ludzie, którzy Polskę kochają i nie oddadzą Polski, byli razem. Tego wspólnie dowiedliśmy w tych ostatnich sześciu miesiącach, więc dziękuję tym wszystkim, którzy są od samego początku ze mną, ale dziękujemy też tym, którzy stanęli za Polską już w drugiej turze wyborów. To jest nasz wspólny sukces. Zjednoczyliśmy wszystkich patriotów w całej Polsce. Chcę bardzo podziękować za te miliony, pewnie blisko dziesięć milionów głosów tych, którzy zaufali mi i zaufali planowi, programowi dla Polski i tej wizji, którą dzieliłem się z państwem przez sześć miesięcy. Ale chciałem też podziękować tym wszystkim, bez których nie byłoby to możliwe. Moja kandydatura, jak państwo wiecie, zrodziła się w głowie profesora Andrzeja Nowaka, Komitetu Obywatelskiego, ponad tysiąca ludzi, naukowców, akademików, ludzi kultury, ludzi sztuki. Bardzo dziękuję wszystkim komitetom obywatelskim, które wystawiły moją kandydaturę, drodzy państwo, i którzy wierzyli, że w Polsce może być bezpartyjny, obywatelski kandydat na urząd prezydenta. Bardzo wam dziękuję. Ale to mogło, moi kochani, zostać tylko marzeniem obywateli. Tylko marzeniem obywateli, gdyby nie poparła tej kandydatury największa opozycyjna partia w polskim parlamencie. Gdyby pan prezes Jarosław Kaczyński i całe kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości nie wykazało się tak wielką odwagą i nie dało dowodu tego, że ważna jest partia, ale najważniejsza jest Polska, to marzenie Komitetu Obywatelskiego pozostałoby marzeniem. Dziękuję więc wszystkim działaczom, parlamentarzystom, samorządowcom na ręce pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Dziękuję. Dziękuję za wsparcie mojemu przyjacielowi Piotrowi Dudzie i Związkowi Zawodowemu Solidarność, którzy nas wspierali przez całą kampanię wyborczą. So, Dziękuję Solidarności Rolników Indywidualnych, drodzy Państwo, z panem prezesem Tomaszem Obszańskim na czele. Dziękuję polskim rolnikom za wsparcie mojej kandydatury. Rodzina się dopomina, żebym też powiedział, a zostawiłem rodzinę na koniec, drodzy Państwo. Kasia. Najpiękniejsze zostawiłem na koniec w podziękowaniach, szanowni Państwo. Dziękuję oczywiście wszystkim fundacjom, stowarzyszeniom Solidarności Walczącej, wszystkim tym, którzy wspomagali i zaufali tej kandydaturze. Drodzy Państwo, chciałem też podziękować swojemu całemu sztabowi wyborczemu i Pawłowi Szefernakerowi, polityku. My się poznaliśmy dopiero pół roku temu, drodzy Państwo, ale przez te pół roku poznaliśmy się naprawdę dobrze. Paweł Szefernaker jest dowodem na to, jak doświadczony, bardzo doświadczony polityk, jakim jest Paweł Szefernaker, może współpracować z obywatelskim kandydatem na urząd prezydenta. Z całą pewnością Paweł Szefernaker to jest polityk nowej generacji, któremu naprawdę bardzo dziękuję za całą pracę sztabową i całemu sztabowi. Jeszcze raz dziękuję za to wsparcie. Drodzy Państwo, i na koniec chciałem podziękować swojej wspaniałej żonie, to jest last but not least oczywiście, bo bez rodziny bym nie dał rady. Silna, odważna, ale jednocześnie wrażliwa kobieta, moja żona Marta i moje wspaniałe dzieci, Daniel, Antek i Kasia, to, drodzy Państwo, osoby, bez których nie mógłbym funkcjonować. Nie traćmy nadziei na tą noc, moi kochani. My naprawdę wygramy w nocy te wybory. Ta różnica jest tak mała, tak minimalna. Zwyciężymy.
Wierzę, że wszyscy jutro rano obudzimy się z naszym prezydentem Karolem Nawrockim, który poskłada na pół pękniętą Polskę. Jeszcze raz wam dziękuję z całego serca, dziękuję, że tu jesteście i dziękuję wam za to, że będę mógł być waszym głosem w Pałacu Prezydenckim. Drodzy Państwo, niech żyje Polska. Polska to jest wielka sprawa i dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy. Niech żyje Polska!
Historyczne wybory prezydenckie Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ogromne brawa! To jest historyczna również frekwencja.